Próbowano na spotkanie z panem wiceministrem nie wpuścić parlamentarzystów. Próbowano również nie dopuścić do tego, żebyśmy my jako radni sejmiku wzięli udział w tym spotkaniu. Byliśmy na tym spotkaniu razem z panią radną Katarzyną Stachowicz. Ale co najbardziej skandaliczne, nie wpuszczono samorządowców z terenu, którego sprawa dotyczy, i nie wpuszczono mieszkańców. Radni Sejmiku Województwa Śląskiego popierają apel marszałka województwa śląskiego Jakuba Chełstowskiego do wojewody śląskiego Jarosława Wieczorka o pilne zwołanie Wojewódzkiej Rady Dialogu Społecznego na temat Centralnego Portu Komunikacyjnego z udziałem pełnomocnika rządu do spraw CPK.
Nasz klub nie ma czasu na zastanowienie się nad daną uchwałą. Tak jest również z oświadczeniem. Klub Prawa i Sprawiedliwości będzie przeciw wprowadzeniu akurat na tą sesję tego oświadczenia.
Chcę podkreślić, że minister Horała uczestniczył dotychczas w monologu społecznym. Chcę podkreślić, że załóżmy w gminie Czerwionka-Leszczyny pan minister Horała ani razu nie był, co mocno artykułował w mediach. My jesteśmy, proszę państwa, wybrańcami mieszkańców. My nie możemy nie słuchać mieszkańców, a słuchać władzy. Ja jestem samorządowcem od roku 90. Żyłem w czasach realnego komunizmu. Zostałem radnym wybranym w powszechnych wyborach. Trwam do dzisiaj. Tylko dlatego, że wybierają mnie mieszkańcy. I tym mieszkańcom służę. I taka jest nasza powinność.